To jest ten moment, na który chyba czekali wszyscy, a na pewno pięciu kandydatów do dziewiątej edycji programu Top Model. W tym sezonie nowość. Pojawił się srebrny bilet, czyli przepustka dzięki głosom internautów dla jednej osoby prosto na bootcamp. Stamtąd już całkiem łatwa, a może wyboista droga do domu dla modelek i modeli. Trzy dziewczyny i dwóch chłopaków. To typy czwórki naszych jurorów i jeden mój. No to po kolei. Olga to typ Dawida Wolińskiego, Ela Kasi Sokołowskiej i Zuza to mój typ. Natomiast panowie, Marcin został wytypowany przez Marcina Tyszkę i Dominik przez Joannę Krupę. Zobaczmy całą piątkę, która na pewno umiera z ciekawości. Komu się udało przekonać internautów i kto zdobył największą ilość głosów. Cześć wam, kochani.
Hejka!
Siema.
Ja
Jak się czujecie?
Cześć. Średnio
niesamowicie.
Zestresowani przede wszystkim.
najeżdża, jest stres. <laughs>
Jest stresik?
Chyba wszyscy stresują się, tak wielce się stresują, że... I nie mogą się doczekać przede wszystkim wyników. <laughs>
Ale to jest taki pozytywny stres.
No właśnie. To jest pozytywny stres, adrenalinki i tak dalej.
Dokładnie też tak uważam.
Po drugie, mieliście świetną próbę, jak to wygląda w programie. Prawie że jak w finale, bo w finale też wszystko zależy tylko i wyłącznie od widzów, którzy głosują. Mhm. Jak myślicie, jak wam poszło i jak minął ostatni tydzień? Zacznijmy od dziewczyn, bo kobiety mają pierwszeństwo. No to może Ela. Opowiedz mi, jak minął tydzień.
No ten tydzień był bardzo stresujący. Zacznijmy od tego, że byłam naprawdę w szoku, jak się dowiedziałam, że dostaję te, te nominacje. E, najpierw się bardzo ucieszyłam, a potem zaczęłam się strasznie stresować tym, że muszę ludzi do siebie przekonać, że to już nie jest tajemnica, że muszę wszystkim o tym powiedzieć, e, nieważne od wyników. Więc rzeczywiście było to jakoś tam stresujące, ale przełamałam swoje bariery, zaczęłam gadać na Instagramie, e, prezentować siebie i w ogóle tak otwarcie mówić o sobie, spamować tablice wszystkim i tak dalej. Jeżeli chodzi o wynik, to ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć, bo z mojej perspektywy wydaje mi się, że dużo osób na mnie głosowało. Znajomi, rodzina uruchomili swoje media społecznościowe, więc u mnie na tablicy po prostu wrzało. Jednak nie powstrzymałam się i czytałam komentarze, i jak i na Facebooku, i, i na Instagramie też. No to ewidentnie faworytem jest Dominik, trzymam za niego kciuki, ale jeżeli wygra, wygra ktoś inny, to uważam, że każdy z nas w jakimś stopniu na to zasługuje i nie będzie chybionego trafu. No więc zobaczymy i czekamy.
Zobaczymy, ale teraz pytajmy, jak ten tydzień minął Zuzie. Zuza, jak było u ciebie?
U mnie zaczęło się od takiej radości niesamowitej, gdzie ja każdemu krzyczałam, chodziłam, się udało, a potem był stres, że to ode mnie zależy i od moich znajomych, i od ludzi, czy będą chcieli mnie zobaczyć w programie, czy będą chcieli głosować. I powiem, że to było mega miłe zaskoczenie, bo nawet ludzie, z którymi nie utrzymuję bliższych kontaktów, czy znam ich po prostu z widzenia, widziałam, że cały udostępniają, zachęcają, pisali do mnie, że trzymają kciuki, że głosują i to było mega fajne uczucie, jak cała tablica wszystkich mediów społecznościowych jest właśnie w twarzach naszej piątki. I mimo że boję się konkurencji, to mam nadzieję jednak, że wszyscy z moich dali z siebie wszystko i się uda. Ale jeśli się nie uda, to będę się mega cieszyć, że udało się komuś innemu, bo właśnie tak samo uważam, że cała nasza piątka na to zasługuje i że no nie zostaliśmy wybrani bez
Dokładnie, taka jest prawda, nie bez powodu zostaliście wybrani, ale jak to bywa w życiu i w każdych pewnego rodzaju konkurencjach, zwycięzcą nie może być każdy. Chociaż życie później może podpowiedzieć, że ta gra jednak należała i nagroda do kogoś zupełnie innego niż ten, który przeskoczył o szczebel wyżej. Olga, a jak e, wyglądała sytuacja u ciebie?
Jak wyglądała sytuacja u mnie? No to jak dowiedziałam się, że w ogóle zostałam nominowana, super szał ciał, nie? Dziewczyna ze wsi, osiemnastolatka dostała szansę, ogromne wyróżnienie spośród tysięcy nadesłanych zgłoszeń, nie? Myślę, no dobra, no będzie pięknie, trzeba przesłać do znajomych, wszystko elegancko. No ale później tak czytam te komentarze, czytam, poświęciłam więcej uwagi niż zwykle mediom społecznościowym, a zwłaszcza Instagramowi. I z tego, co zauważyłam, faworytem internautów jest w zasadzie, no dobra, jest zdecydowanie Dominik.
Hmm?
Mnóstwo głosów świadczyło też o tym, że to Zuza właśnie może dostać srebrny bilet. Kibicuję całej piątce, bo uważam, że um, dostaliśmy naprawdę ogromne wyróżnienie. Wszyscy. Chciałabym, żebyśmy się wszyscy zakwalifikowali do programu. No i jesteście po prostu piękni, boscy, przecudni, wspaniali. Chciałabym was poznać na żywo. Um, bardzo miłym zaskoczeniem było dla mnie to, że um, bardzo dużo znajomych z Facebooka, z którymi tak naprawdę miałam nawet raz, dwa do czynienia w życiu, po prostu postanowili, że mi pomogą, zaczęli to nagłaśniać. No naprawdę jestem taka dumna. Chociaż no Też mogę powiedzieć, że na niektórych znajomych lekko się zawiodłam. Oczywiście no, nie mogę nikogo zmusić, żeby na mnie głosował, ale kurka, no jak się z kimś kolegujesz, zadajesz, później zupełnie inną stronę oni głosują na rywali, no to tak kurde, no ale life is brutal, nie? Hello! <laughs>
No niestety, to tak bywa. Ale zapamiętaj, którzy wybrali kogoś innego z tej piątki i im podziękuj w przyszłości.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Dominik, jak to wyglądało u ciebie miniony tydzień? Faktycznie jestem...
O Jezu, ten, ten miniony tydzień u mnie wyglądał tak, że po prostu chodząc do pracy, bo pracowałem codziennie, e, wieczorem po pracy siedziałem w telefonie i dosłownie przeglądałem każde komentarze. Byłem po prostu w szoku odzewem, jaki w ogóle był w moją stronę. E, w pewnym momencie telefon mi się zacinał, ludzie do mnie pisali, trzymamy kciuki, głosujemy na ciebie, udostępniamy. To był dla mnie tak wielki szok i było tak po prostu, byłem tak w szoku, że no aż nie mogłem wydusić z siebie słowa. Jestem w ogóle przede wszystkim bardzo wdzięczny wszystkim za głosy, za te komentarze, za wszystkie rzeczy, które dzięki nim tak naprawdę w sumie głosy są, bo gdyby nie oni, to byśmy w ogóle nie rozmawiali. I przede wszystkim życzę reszcie, żeby, żeby nie tylko jedna osoba przeszła. Ja życzę, żeby wszystkim przesz-, przesz-, żeby wszyscy przeszli, choć ukrywam, nie ukrywam, że moim faworytem jest Ela i buziaki dla niej, bo uważam, że naprawdę też zasłużyła na ten bilet, tak samo jak i reszta, Marcin, Olga, Zuza. I powiem szczerze, że zdania są podzielone. Czytając komentarze, tutaj każdy widzę, że wspomina, że ja jestem faworytem. To nieprawda, zejdźcie sobie niżej. Pod, pod moimi zdjęci-, pod moimi komentarzami są Marcin, Zuza, Olga, Olga, Ela, Ela i tak ca-, cały czas dosłownie. Także uważam, że każdy ma szansę i uważam, że każdy z nas z, z jakiegoś powodu nasza piątka została wybrana, prawda? Także
Dokładnie tak. Słuchaj, czy...
dlatego uważam, że jesteśmy najlepsi.
O, trochę już się zagalopowałeś. <laughs> A może faktycznie...
Oj, aj! A może? Zobaczymy później.
Marcin, teraz czas na ciebie. Jak to wyglądało?
O, o matko. Dla mnie to był totalny odlot. Ja dowiedziałem się o tym, że walczę o srebrny bilet też jak byłem w pracy i czekałem jeszcze cała noc w ogóle w pracy i byłem w takim szoku, że nie wiedziałem, co się dzieje. Przez pierwsze trzy dni w ogóle starałem się to wszystko ogarnąć, jakoś przyswoić i w ogóle działać, zacząć po prostu działać. Na drugi dzień się obudziłem i porozmawiałem z moimi przyjaciółmi, z moją rodziną i tak naprawdę właśnie dzięki nim to oni mnie tak zmotywowali do dalszej pracy, do dalszej walki, do zachęcania do głosowania. No gdyby nie oni, to na pewno tak by to teraz nie wyglądało, tak by nie wyglądała moja praca, którą teraz składałem przez ten tydzień, byłoby mi dużo po prostu trudniej. A jeśli chodzi o wyniki, to szczerze mówiąc, No tak jak reszta zauważyłem, że Dominik ma tych głosów dużo, ma, dużo, ma duże poparcie, ale naprawdę wchodziłem na wasze wszystkie profile, na profile wszystkich kandydatów naszej piątki i wszyscy według mnie, no dostaliśmy ogromną szansę, zostaliśmy strasznie wyróżnieni. Mam nadzieję, że uda nam się spotkać już w programie, albo przynajmniej na castingu, albo gdziekolwiek po prostu się spotkać. Ja już mówię, ja już czuję się i tak wygrany tym, że tu jestem, jestem po prostu w totalnym szoku, więc co mam tutaj dużo więcej mówić, przygoda trwa, mam nadzieję, że będzie trwała dalej i mam nadzieję, że będziemy w niej wszyscy dalej uczestniczyć, będziemy wkładać kolejne cząstki siebie dalej i dalej i dalej. No i też bardzo bym chciał podziękować wszystkim za głosy, które na mnie oddawali, bo, bo to, co się działo w mojej głowie, to był po prostu szok. A szczególnie chciałem podziękować moim przyjaciołom i mojej rodzinie, bo to oni mnie po prostu pchali ku górze i im najbardziej dziękuję.
Słuchajcie, no zawsze jest taka sytuacja, że trzeba podziękować tym wszystkim, którzy nas dopingują, mobilizują, ale również ci, którzy na nas głosują. Bardzo często w życiu bywa tak, że słyszymy dużo ciepłych słów, a potem okazuje się, że nie przekłada się to na efekt, którego się spodziewaliśmy. Nie będę was dłużej trzymał w nerwach. Zwycięzca niestety, ale może być tylko jeden, więc od razu zgaszę te wasze gdzieś tam marzenia, że zobaczycie się za chwilę w komplecie. Tak nie będzie, niestety. Życie jest brutalne, jak powiedziała Olga, ale komu najbardziej zaufali internauci? Kobiecie. Joannie Krupie, czyli Dominik, jesteś na bootcampie.
Jest! Jest!
Brawo!
Nie wierzę w to.
Gratulacje!
Jezu,
Brawo,
Kochani.
dziękuję wszystkim.
Dominik!
Jest w wielkim szoku.
<laughs>
Ja nie. Słuchajcie, ja w ogóle nie wracam na wszystkich. Bardzo wszystkim dziękuję. Jesteście kochani, kocham was wszystkich, przesyłam wam wszystkie serduszko i powiem wam szczerze, że nie zawiedziecie się na mnie. Zobaczycie, dacie radę. O,
Dominik, bardzo ci gratuluję, ale ja też nie mogę uwierzyć.
nie mogę w to uwierzyć.
Olga, Ela, Zuza i Marcin, bardzo, bardzo wam dziękuję.
I oczywiście wszystkim.
Gratuluję.
Tak.
Pamiętajcie, że jesteście cudowni.
Przepraszam tutaj.
Z was myśmy dostrzegli duży potencjał, ale nie zmieniajcie numerów, bo nikt nie zna dnia ani godziny, kiedy <laughs> mogą się wydarzyć różne rzeczy. Na ten moment my się musimy pożega-, pożegnać decyzją widzów. Ja was żegnam i zostaję z Dominikiem, bo muszę z tobą chwilę porozmawiać, mój drogi. Dziękuję wam pięknie.
Super, dobra, ale
<laughs> Dominik, jak się czujesz?
wierzę.
No musisz uwierzyć.
Jezu, czuję się po prostu...
O Boże, przede wszystkim, no jak tak już wspominałem, muszę usiąść, odsapnąć trochę, bo serce po prostu, zaraz do szpitala będę musiał jechać. <laughs> Więc tak, emocje nie do opisania w ogóle.
Nie, nie, nie. Opanuj się.
Muszę się opanować dokładnie. Emocje nie do opisania i w ogóle powiem szczerze, że Jezu, dziękuję ślicznie wszystkim ludziom, którzy na mnie głosowali, za wszystkie w ogóle komentarze, za wszystkie prośby, wszystkie pisania, które ludzie do mnie po prostu pisali. Oczywiście nie byłem w stanie wszystkim odpisać, za co bardzo przepraszam, ale po prostu było ich tak mnóstwo i był tak super czas. Ten tydzień minął mi bardzo szybko, z racji tej, że po prostu siedziałem dwadzieścia cztery godziny na telefonie i patrzałem, jakie mniej więcej są obstawiania. I powiem szczerze, że jestem w szoku i naprawdę bardzo wszystkim dziękuję. Nawet słyszę, że mi się głos zmienił po prostu przez to, przez tą satysfakcję.
<laughs> Słuchaj, ale to jest pierwszy sukces.
Oh,
Tak naprawdę jesteś pierwszą osobą, która w ogóle w historii polskiej edycji programu Top Model podbiła serce internautów jeszcze przed poznaniem reszty kandydatów. Teraz musisz się kupować, ponieważ bezpośrednio pojawisz się na bootcampie.
to prawda.
Tam poznasz swoją konkurencję. I teraz masz trudne zadanie, bo nie możesz chyba zawieść tych, którzy w ciebie już uwierzyli.
Uwierz. Dokładnie.
Czy masz jakiś pomysł na to, jak się przygotować w związku z tym? No bo wiesz, no, no, nie, nie możesz teraz zawieść tych ludzi, którzy już naprawdę wierzą, że to właśnie ty się nadajesz.
Szczerze mówiąc,
No i Jaśki Krupy, no.
oczywiście zdaję sobie z tego sprawę i powiem szczerze, mam jedną standardową zasadę, która będzie mnie obowiązywała przede wszystkim, po prostu być sobą, bo za to, jaki ja teraz jestem, ludzie mi po prostu zaufali.
Mhm.
I budząc to zaufanie swoim zachowaniem i swoim postępowaniem, wydaje mi się, że będzie dobrze. <laughs> I że zaufają mi jeszcze raz. Także tyle. <laughs>
Słuchaj, Dominik, ja ci bardzo gratuluję z całego serca. Bardzo ci gratuluję z całego serca. Spakuj się mądrze i e, nie zapomnij, że konkurencja nie śpi. Widzimy się na bootcampie. E, jeszcze raz gratuluję w moim imieniu.
Halo, halo, coś przerwało, coś przerwało, coś przerwało.
No i na pewno Tak. Mówię, żebyś spakował się bardzo mądrze, bo widzimy się na bootcampie. Ja ci gratuluję na pewno od siebie, na pewno od Jasi Krupy. Gdyby mogła, to by cię już tam przytuliła i tak dalej. Ona jest tak samo dumna z tego, że to jej typ właśnie przekonał internautów, ale sądzę, że reszta jurorów również się cieszy, bo jak rozmawialiśmy o całej waszej piątce, to wszystkim dopingowaliśmy.
Super.
Bardzo się cieszę. Widzimy się niebawem. Stary, świętuj, tylko pamiętaj.
Na żywo się widzimy.
Na żywo się świętuj, ale pamiętaj, że świętowanie polega na tym, że nawet jeżeli o czwartej rano do ciebie zadzwonią, to masz być gotowy do zdjęć.
Tak.
I świetnie zawsze.
Oczywiście, oczywiście.
<laughs> Dziękuję.
Zawsze zwarty i gotowy.
Dokładnie. Dziękuję pięknie, moi drodzy, gratuluję wszystkim, którzy oddali głos na Dominika, bo mieliście rację, ale dziękuję również w imieniu wszystkich, którzy wspierali Elę, Olgę, Zuzę, a jak i Marcina. Jesteście wielcy, zostańcie z nami, bo jeszcze mamy wielu kandydatów, których twarzy nie widzieliście. Dominik, gratuluję i cię pochwal tą wiadomością ze swoimi najbliższymi.
Idę, ale jeszcze, jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję, kocham was i przesyłam wam wszystkim wielkie buziaki i jeszcze raz dziękuję. Także naprawdę.
Dzięki pięknie. <laughs> Do zobaczenia.
To w takim razie do zobaczenia na bootcampie.
Na razie.
Trzymaj się, na razie, cześć.
Do, na razie, piona. <laughs> No właśnie, moi drodzy, my też się niebawem widzimy. Pamiętajcie, śledźcie nasze konta i na Instagramie, i na Facebooku, i stronę programu, bo mogą różne rzeczy się dziać i informacje do Was my wyślemy, a Wy musicie być czujni. Do zobaczenia.